Cześć! Nazywam się Izaura i jestem z Fundacji Lemura. Dzisiejszy warsztat przyrodniczy w wersji online jest poświęcony tematowi wyposażenie i sprzęt laboratorium. Dzisiejsze nagranie mamy na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. Postaram się Wam pokazać, jakie sprzęty tutaj są na wyposażeniu, do czego one służą i jak chociaż mniej więcej codzienna praca w laboratorium wygląda. Zapraszam! Miejsce, gdzie teraz siedzę, nazywa się stanowiskiem pracy laboratoryjnej. A w laboratorium zwykle pracuje się siedząc na takich stołeczkach, które mają regulowaną wysokość. Ta wysokość jest regulowana z uwagi na to, że stoły do pracy laboratoryjnej są zwykle dużo, dużo wyższe niż stoły, które mamy na przykład czy też blaty w kuchni. Przy takim stanowisku pracy laboratoryjnej potrzebujemy zwykle sprzęt, który jest najczęściej w użyciu, czyli czy to szklane, czy plastikowe zlewki, cylindry, butelki, pipeta automatyczna. Jeżeli pipeta automatyczna, to również tipsy, czyli końcówki do pipet, a rękawiczki, które w niektórych przypadkach są nam potrzebne. Bardzo ważny element, stoper. Mogłoby się wydawać, że zegarek nie jest istotną częścią wyposażenia laboratorium, ale wierzcie mi, naprawdę jest bardzo, bardzo ważne, żeby mierzyć czas doświadczenia, które się dzieje. Kiedy mówimy o pracy w laboratorium, musimy pamiętać o tym, że należy zachować szczególną ostrożność. Nie powinno się nigdy wchodzić do laboratorium bez fartucha. Jest to pierwsza rzecz, którą powinno się założyć. Na wszelki wypadek, gdyby coś miało na nas chlapnąć. I tutaj nie chodzi o to, że pobrudzimy sobie nasze ubranie, które mamy, bluzę czy spodnie, ale chodzi o to, że na przykład jeżeli kwas chlapnąłby nam na fartuch, to rozpuści fartuch, a nie wejdzie w reakcję ze skórą, co może być nieprzyjemne. Także pamiętamy, pierwsza rzecz, którą ubieramy, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo pracy w laboratorium, to fartuch. Drugie są okulary. Te okulary powinno się zakładać wtedy, kiedy się pracuje z czymś, co może źle wpływać, jeżeli chodzi o oczy, ale też chroni przede wszystkim tutaj obszar oczu i częściowo też nosa tutaj u góry, jeżeli chodzi o wszelkie chlapnięcia. Jeżeli ktoś nosi okulary swoje regularne, to bardzo często one zastępują tą ochronę tutaj plastikową, którą mamy. I trzecia rzecz, której nie jesteśmy w stanie ubrać, ale którą musimy mieć bezwzględnie w laboratorium, jest to ostrożność. Ostrożność jest tutaj najważniejsza, żeby uniknąć wszelkich wypadków, jeżeli chodzi o odczynniki, obojętnie czy toksyczne, żerące, czy jakiekolwiek inne, i jakichkolwiek sytuacji, które mogłyby zagrażać naszemu zdrowiu.
Urządzenie, obok którego siedzę, które jest takie głośne, nazywa się laminar. Jest to specjalna komora, w której jest obieg powietrza i zapewnia sterylne warunki pracy. Wszystko, co jest tutaj w środku, jest sterylne, czyli jest to idealne miejsce do wysiewania mikroorganizmów, do nastawiania ich hodowli. A co tutaj mamy? Jest opcja włączenia, wyłączenia światła. Jest opcja podłączenia prądu, jeżeli na przykład chcemy włożyć sobie vortex, który nam zamiesza czy to podłoże, czy inną mieszaninę, którą potrzebujemy mieć pod ręką. I również jest opcja podłączenia tutaj palnika, gdybyśmy dodatkowo chcieli. Ten kabel tutaj, który widzicie, doprowadza ten zawór tutaj, pozwala nam odkręcić gaz, który pozwala nam mieć palnik. Jesteśmy w tej chwili w boksie, tak zwanym mikrobiologicznym, w którym można posiewać hodowlę mikroorganizmów. Do hodowli, obojętnie jaką metodą, czy jest to hodowla w podłożu płynnym, czy stałym, musimy mieć warunki sterylne. I alternatywą dla laminaru jest właśnie taki boks, gdzie przy palniku możemy wysiewać mikroorganizmy na przykład na stałe podłoże, tak zwane agarozowe. To jest taka galaretka, tak to możemy nazwać, na którą możemy wysiać mikroorganizmy. Co jeszcze możemy znaleźć w boksie mikrobiologicznym? Są to oczywiście małe probówki, które znamy już, to są ependorfki, to są pipety automatyczne o różnych pojemnościach. Tutaj jest 100 mikrolitrów, czyli tak jakby 1 mililitr podzielić na 10 części. To taką objętość tutaj możemy nabrać, ale mamy też pipety na dużo, dużo większe pojemności. Tutaj tą pipetą, na którą się zakłada taką dużą końcówkę, możemy nabrać nawet 10 mililitrów. To, co tutaj widzimy, to są ezy. Wygląda troszeczkę jak taka różdżka, możemy powiedzieć, że jest to różdżka mikrobiologa. A eza służy nam do wysiewania mikroorganizmów, czyli przenoszenia ich na nową pożywkę, zwykle na pożywkę właśnie stałą. Jak działa taka eza? Pobieramy z jednej płytki, gdzie są mikroorganizmy, na drugą, gdzie jest tylko podłoże i rozsmarowujemy. To, co jest ciekawe, to w zależności od tego, jak rozsmarujemy te mikroorganizmy na płytce, tak nam urosną. Więc można mieć serduszka, można mieć kwiatki, albo po prostu taki zygzak, który najczęściej jest stosowany. Bardzo ważne narzędzie w laboratorium mikrobiologicznym EZA.
Kolejnym sprzętem, który tutaj widzimy, jest bardzo przyjemna rzecz, tak zwany vortex. Vortex służy temu, że może nam wytrząsać rzeczy, które mamy w probówce, czyli zamieszać to, co w probówce jest. Teraz Wam pokażę na odrobinie wody. Widzicie? Jeżeli mielibyśmy tutaj odrobinę mąki w tej wodzie, to byłaby to idealnie wymieszana mieszanina. Bardzo przyjemny sprzęt, bardzo często używany w laboratorium. To, co jeszcze możemy tutaj znaleźć, to są różne podłoża, które są tutaj właśnie sterylne w butelkach na kolejne doświadczenia. Oczywiście jest mnóstwo tipsów. Nie mylcie proszę z długimi paznokciami. To są końcówki do pipet automatycznych. Za moimi plecami tutaj widzimy termostat. To jest taka szafa, możemy tak to nazwać, która w środku ma daną temperaturę, taką jak ustawimy. Co w środku się dzieje? W środku rosną mikroorganizmy. Zobaczmy, jak wygląda środek. W środku możemy znaleźć płytki, na których rosną mikroorganizmy, albo w tej chwili są również skosy, na których również są hodowle mikroorganizmów. Zaraz tutaj, z tej strony, możemy zobaczyć dwie wagi, na których możemy odważać bardzo dokładne ilości składników podłoża na przykład. Mamy dwa mikroskopy optyczne, one są tutaj zabezpieczone, ale to są takie mikroskopy, jakie znacie z naszych warsztatów. I tutaj widzimy skosy. Będę Wam pokazywać w innym warsztacie, jak taki skos się wykonuje. To jest tak samo stałe podłoże, jak na płytce Wam pokazywałam przed chwilą, ale jest pod kątem wylana. Taka galaretka, jak widzicie, która się trzyma. Po co ona tak jest wylana? Żeby zwiększyć powierzchnię podłoża, na którym mogą rosnąć mikroorganizmy.
Bardzo prosty sposób wylewania i zastygania właśnie na takim drewienku. To co? Idziemy dalej? Jesteśmy teraz w głównej części laboratorium, w którym możecie znaleźć kilka stanowisk pracy oraz kilka stref, które są podzielone na rzeczy, które są wykonywane w danym miejscu. Tutaj jest strefa naważania. Widzicie, tutaj są wagi, w tym również waga bardziej analityczna, która pozwala nam naważać z dużo większą dokładnością. Są składniki do podłoży, czyli do na przykład tych galaretek, na których rosną mikroorganizmy. I są tutaj specjalne zasady, w jaki sposób naważamy, w jaki sposób upewniamy się, że bierzemy właściwe składniki. Obok widzimy taką śmieszną nóżkę. To jest pH-metr. To jest sprzęt, który pozwala nam zmierzyć pH. Co to jest pH? pH informuje nas o tym, czy środowisko, czy dana na przykład mieszanina, roztwór wodny jest bardziej kwaśny, czy bardziej zasadowy. Do niektórych doświadczeń potrzebujemy mieć bardzo, bardzo dokładnie ustawioną wartość pH, bo inaczej mikroorganizmy, które rosną w podłożu, nie będą chciały rosnąć, nie będzie im się tam podobało. Po to mamy pH-metr. Kolejnym sprzętem, który chcę Wam pokazać, jest termostat. To jest urządzenie, do którego możemy włożyć probówkę. Teraz w zależności jaka to jest probówka, to w taki otwór tutaj będziemy wkładać. Zwykle są to, akurat ten sprzęt jest na Eppendorfki tutaj możliwy. Ustawiamy tutaj temperaturę i na przykład nasza mieszanina, jeżeli ma być inkubowana, czyli ma być przez jakiś czas trzymana w danej temperaturze, takie warunki ma właśnie w tym sprzęcie, w tym aparacie zapewnione. Wirówki. Możecie tutaj zobaczyć, jak bardzo różne wirówki mogą być. Mogą być malutkie, z rotorem, czyli to jest ta część tutaj w środku, na ependorfki, a nawet na PCR-ki, na te takie malutkie, malutkie probóweczki. Mogą być dużo większe wirówki, w których zwykle mamy opcję już ustawiania danej temperatury, ponieważ podczas wirowania, kiedy ten rotor w środku w wirówce się tak bardzo, bardzo szybko kręci, nagrzewa się rotor, probówka i to, co jest w środku. Nie zawsze jest to dobre dla doświadczenia, które prowadzimy i dla materiału, który jest w probówce. Dlatego w niektórych przypadkach wirujemy w temperaturze 4 stopni Celsjusza.
Możemy tutaj zobaczyć, że są właśnie różne rotory. Tutaj jest rotor na falkony, na duże falkony 50 ml i mniejsze falkony 15 ml. Też tutaj widzicie, że zakręca się górę, zamyka się ten rotor. Tak samo tutaj macie zamknięcie, ponieważ to zapewnia bezpieczeństwo w razie, gdyby na przykład otworzyła się pokrywa wirówki, żeby nic nikomu się nie stało. To jest bardzo duża wirówka obok, widzicie, która ma w środku również rotor na falkony duże i małe. I to jest wirówka, w której możemy ustawiać już bardzo wysokie wartości obrotów. I jest to wirówka, w której możemy ustawiać również temperaturę. Natomiast z racji wielkości wirówki, to też od tego, czy wirówka jest duża, czy mała, zależy, jaki rotor możemy włożyć do środka. Czyli czy będzie to wirówka, w której będziemy mogli wirować tylko ependorfki, czy też rotor, czy wirówka, gdzie możemy wymieniać rotory i wirować różne mieszaniny w różnych probówkach. Tutaj jeszcze jedna wirówka, taka pośrednia pod kątem rozmiarów, w której mamy akurat teraz rotor z takimi wkładami na probówki, takie, że tak powiem, bardziej klasyczne. Zaraz obok możemy zobaczyć spektrofotometr. To jest bardzo ciekawe urządzenie, ponieważ nie tylko możemy mierzyć to, ile jest mieszaniny, czyli czy jest jej 5 ml, czy 10 ml, więcej, mniej, ale też możemy mierzyć to, w jaki sposób promień światła przechodzi przez mieszaninę. Jak będzie bardziej gęsta, to mniejsza część światła tej wiązki przejdzie przez taką oto kuwetkę, która tutaj jest, w której mamy mieszaninę wlaną. I teraz spektrofotometr to jest właśnie urządzenie, które mierzy nam, ile światła, jaka wiązka światła przeszła przez naszą mieszaninę. Czyli jest w stanie nam powiedzieć bardzo dużo wartościowych informacji, które są ważne dla wielu doświadczeń. Obok tutaj mamy wstrząsarkę. To jest wytrząsarka laboratoryjna. Tutaj jest taka, gdzie możemy ustawić czas i prędkość, w jaki sposób się wytrząsa na przykład mieszanina podłoża już z mikroorganizmami, czyli możemy prowadzić tutaj hodowlę mikroorganizmów w kolbie. Albo tutaj możemy Przyjrzeć się innej wersji wytrząsarki. To jest wytrząsarka, gdzie możemy ustawić temperaturę, jak szybko lub wolno ma się wytrząsać nasza hodowla i ile czasu ma to trwać. Widzicie, tutaj są hodowle w kolbach. Bardzo ważny sprzęt w laboratorium to tutaj u góry mamy termometr. Ten termometr nam pokazuje, jaka jest temperatura w laboratorium. W tej chwili laboratoria są bardzo często już z klimatyzacją, ale jest różnica zimą a latem, a mikroorganizmy są bardzo wrażliwe, jeżeli chodzi o temperaturę. Tutaj możecie zobaczyć łaźnię wodną, naprawdę tak się nazywa. Do łaźni możemy powiedzieć, że wygląda prawie jak akwarium ten dół szklany. Wkłada się taki statyw, do którego wstawia się probówki i tutaj ustawia się temperaturę. Widzicie, na dole jest grzałka, która zapewnia nam temperaturę wody i następnie te probówki, które w środku mamy, to wszystko, co jest w probówce, będzie również miało daną temperaturę. Na tak zwane inkubacje, jak na przykład oznaczamy poziom białka albo robimy różne doświadczenia, jeżeli chodzi o aktywność enzymatyczną, to jest to bardzo, bardzo ważne narzędzie. Lodówki. Lodówki są bardzo ważne w laboratorium, dlatego że w lodówkach przechowuje się nie tylko odczynniki, tutaj widzimy są głównie odczynniki, ale również tutaj mamy hodowlę na skosach, które to hodowle można zatrzymywać w danym momencie poprzez przeniesienie ich właśnie do lodówki. Tak samo z hodowlami na płytkach. Lodówek nigdy nie jest za dużo w laboratorium i są tutaj, tak jak mówiłam, bardzo różne odczynniki i również jest to bank szczepów bardzo często, czyli bank mikroorganizmów, które się bada w danym laboratorium. Widzicie, również bardzo dużo skosów i cała kolekcja odczynników. Mam nadzieję, że podobała Wam się wycieczka w laboratorium mikrobiologicznym. Obejrzeliśmy mnóstwo sprzętów, natomiast widzieliście również, że na półkach i w różnych miejscach w laboratorium jest bardzo dużo różnych akcesoriów, czy to szklanych, czy plastikowych, czy chociażby pipety automatyczne. Chciałabym Wam teraz pokazać, jak się nazywają takie najważniejsze narzędzia, którymi się operuje w laboratorium oraz przedstawić Wam, jak działają pipety oraz pipety automatyczne. Nazwy, z którymi się spotkaliście w trakcie wycieczki po laboratorium, to z pewnością była kolba, zlewka i cylinder. Otóż są to zupełnie różne Narzędzia. Zlewka to jest takie szklane lub plastikowe narzędzie, które ma tutaj taki dzióbek i służy głównie do tego, żeby przelewać jeden płyn do drugiego. Możemy mówić płyny lub roztwory. To są zlewki. Drugie szkło, o którym mówiłam, chociaż są to również plastikowe, to są kolby. Kolby nie mają dzióbka, mają okrągłą górę i w kolbach widzieliście hodowlę mikroorganizmów. I podobnie jak w przypadku zlewek, mogą być kolby, które są większe lub kolby, które są mniejsze. Gdybyście trafili do laboratorium chemicznego, z pewnością zobaczylibyście również kolby okrągłodenne. Oraz cylindry. Cylinder to jest takie narzędzie, które jest bardzo wysokie i ma tutaj podziałkę. Służy nam do tego, żeby nabierać daną objętość, czyli daną ilość płynu. I również tutaj widzicie dzióbek, ponieważ ma być to ułatwienie do przelewania na przykład do zlewki lub kolby. To są zlewki, kolby i cylindry. Ale również mówiliśmy o probówkach. Jeżeli mówię probówka, to pewnie większość z Was ma przed oczami właśnie takie szklane narzędzie, które znamy z filmów czy z bajek. Natomiast to nie jest jedyny typ probówki. Mamy probówki, które się nazywają falkony i ependorfki. Innym rodzajem probówek, bardzo często używanym w laboratorium, są ependorfki. To jest taka najbardziej klasyczna ependorfka, która może zmieścić około 1,5 ml w środku do 1,7 ml i ma tutaj taki stożkowy dół. Natomiast są również ependorfki, które są większe, ale nie mieszczą 50 ml, a 2 ml. I tutaj jest bardziej okrągły <clears throat> spód. Poza tym do niektórych doświadczeń, o których będę Wam opowiadać w innych warsztatach, są takie malutkie, malutkie ependorfki, które nazywają się PCR-ki. Są bardzo malutkie i ponieważ ciężko jest czasem je wszystkie otwierać, zamykać i jeśli prowadzić doświadczenia, to potrzebujemy ich więcej niż mniej zwykle w aparacie. To są również takie w takim rządku połączone i mamy ich tutaj 8.
To, co chciałabym Wam jeszcze dzisiaj pokazać, to pipety. Pipety są bardzo ważnym narzędziem w laboratorium, ponieważ pozwalają nam przenosić dane objętości, czyli daną ilość płynu z jednej probówki do drugiej lub ze zlewki do probówki oraz zapewniają nam bardzo, bardzo dokładny pomiar. Ponieważ jeżeli byśmy korzystali z miarki, która jest w zlewce, to 22 ml tutaj to byłoby tak bardzo na oko, prawda? Podobnie może być w cylindrze, gdzie gdybyśmy mieli nabrać 41,5 ml, mogłoby to również być bardziej na oko niż faktycznie dokładna wartość. Dlatego mamy narzędzia, które się nazywają pipety. Zacznę może od takiej prostej pipety, którą pewnie kojarzycie już z różnych miejsc, może mieliście na lekcjach biologii. A to są pipety, nazywają się pipety Pasteura. Na górze mają taką gruszkę, która służy temu, żeby nabierać do środka płyn lub żeby przenosić w drugie miejsce. Wykorzystam tutaj tą zlewkę <clears throat> i spróbujemy sobie, mając tutaj różnokolorowe płyny, to jest po prostu farba plakatowa z wodą, więc możecie również tak samo bawić się w domu, w szkole czy w przedszkolu. <clears throat> Spróbujemy stworzyć sobie tutaj kolor pomarańczowy, wykorzystując pipetę. To, co zrobię, to nabiorę najpierw około 2 ml czerwonego płynu i teraz wezmę żółtą farbę i żółtej farby, żeby zrobić pomarańczowy kolor, potrzebuję więcej. Więc dodaję tutaj trzykrotnie, czterokrotnie nawet więcej. I teraz jak działa ta pipeta? W momencie, kiedy naciskam gruszkę na górze, wkładam do roztworu, puszczam tą gruszkę, nie naciskam, jeżeli to widzicie, jest nabrany płyn do środka. Teraz ponownie naciskam gruszkę i wszystko wypływa. Jeżeli sobie porównamy, to mamy bardziej kolor pomarańczowy niż czerwony. To była pipeta Pasteura, która również nie zapewnia nam bardzo dokładnego odmierzania objętości płynu. A w laboratorium, moi drodzy, korzysta się z pipet automatycznych. Takie trzy pipety mam tutaj obok <clears throat> i oczywiście również w zależności od tego, ile potrzebujemy płynu nabrać, to są pipety, które pozwalają nam nabrać tutaj od 1/10 części do jednego całego mililitra. Tutaj jest taka Mamy tutaj taką tarczę, która nam pokazuje, ile mikrolitrów, czyli tysięcznych części mililitra możemy nabrać, ale również czasem potrzebujemy troszeczkę mniejsze objętości płynu nabrać i wtedy mamy pipety, które są dużo bardziej dokładne i na przykład tutaj mamy pipetę, która może nam zapewnić bardzo dokładny pomiar objętości od tutaj 10 do 100 mikrolitrów. Ale pamiętacie te malutkie eppendorfki? Tutaj potrzebujemy czasem mieć bardzo, bardzo małe ilości płynu odmierzone i do takich eppendorfek zwykle, chociaż nie tylko, <clears throat> używamy pipet, które są nawet od pół mikrolitra do 10 mikrolitrów. Tak jak widzicie, wszystkie te pipety nie mają tutaj żadnych takich końcówek zabezpieczeń, które można byłoby włożyć bezpiecznie do płynu. Potrzebujemy na każdą z takich pipet założyć końcówkę, która ma bardzo śmieszną nazwę. Nazywają się tipsy. Nie mylcie tego proszę z paznokciami. Są to tipsy i możemy je zobaczyć tutaj. To akurat są końcówki niebieskie, które są do pipet tych dużych na 1 ml. Tutaj mamy końcówki żółte i one są zwykle właśnie do tych pośrednich pipet. Tutaj jest taka bardziej biaława niż żółta, ale nazywamy je żółtymi. I tutaj są takie końcóweczki malutkie, malutkie, malutkie. Widzicie? Tutaj ta końcówka tego tipsu jest bardzo wąziutka. I to są końcówki, tipsy, które zakładamy do tych takich pipet na już naprawdę bardzo malutkie objętości. Jak działa pipeta <clears throat> automatyczna? U góry mamy tutaj taki spust, który jak naciśniemy, to tutaj napotykamy opór. Ale możemy nacisnąć jeszcze mocniej i napotykamy drugi opór. Te dwa etapy, pierwszy i drugi opór, są bardzo, bardzo ważne w momencie, kiedy chcecie dokładnie nabrać tyle płynu, ile potrzebujecie w doświadczeniu. Zobaczmy, jak to w takim wypadku działa. Mamy tutaj żółtą farbę, którą chcę przenieść do probówki. Chcę, żeby to była 0,1 ml. Naciskam spust pipety automatycznej do pierwszego oporu. Do pierwszego oporu. Wkładam tips do płynu. Puszczam teraz przycisk u góry. Widzicie? Jest nabrana.
Jest nabrana żółta farba. Teraz, kiedy chcę przenieść do probówki, którą trzymam w ręce, wkładam do środka i naciskam do pierwszego oporu i do drugiego, bo dopiero przy drugim oporze wszystko, co było w środku, wypłynie. Dlaczego nie naciskamy do drugiego oporu podczas pobierania? Ponieważ wtedy nabierze nam się za dużo płynu do tipsa. Gdybyście kiedykolwiek z takimi pipetami pracowali, pamiętajcie, że jest to bardzo ważne, że przy nabieraniu naciskamy spust u góry do pierwszego oporu, a przy opróżnianiu wszystkiego, co jest w środku, do drugiego. I co? Podoba Wam się taka praca w laboratorium? Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnych warsztatach.